Ahoj, witam wszystkich serdecznie w kolejnej kryptospekulacji. To jest zupełna spekulacja na tym kanale, żadna porada inwestycyjna, więc to wszystko bierzecie na własną odpowiedzialność. Zainwestowane pieniądze można uznać jako już pieniądze stracone. Dzisiaj temat zupełnie inny. Ten temat był już poruszany na polskim rynku dość długo i ostatnio także był poruszany. A ja odniosę się jeszcze do ewentualnych poświęceń sacrifice, które są możliwe na nadchodzącej sieci PulseChain. Oczywiście poświęcenie oznacza sto procent ryzyka, nie oznacza to, iż otrzymamy coś w zamian. Natomiast jest tutaj większe prawdopodobieństwo, większa szansa. Trzeba uważać na wiele projektów, bowiem deweloperzy czy też projekty nie są do końca znane, więc dobry research. Strona hexpulse kropka info, tam jest ogólna lista, zakładka Sacrifice. Są przedstawione tokeny, które obecnie mają swoje poświęcenia i tutaj nie ma minimalnego wkładu. Te najnowsze projekty w ostatnich dniach, które ruszyły, to Snowball, Pulse, Oxygen, czy też dopiero w dniu dzisiejszym bodajże Reflection token. Nie przyjrzałem się ogólnie tym zapisom, to jest czysta spekulacja, tak, rozgrywam ten rynek. Warto tą zakładkę sobie śledzić na bieżąco. Te projekty oczywiście nie ruszą automatycznie ze startu sieci PulseChain. Każdy z nich ma wyznaczoną swoją potencjalną datę, nawet przyszło kwartalną, czy też przyszło roczną. Wchodząc w poszczególny projekt, zobaczymy już, jaka poszczególna kwota została uzbierana, ile walletów poświęciło, czy też znajdziemy informację, w jakim dniu jest najlepszy przelicznik. Jest też sacrifice na dwa pule, między innymi Free Pulse a Free Carpet. Projekty także zakończone, Pod Sacrifice, najbardziej znane to oczywiście PulseChain, PulseX, czy też Liquidity Loans, ale też jest także Hurricash czy Fiat. Nie oznacza to jednak, że nie będzie można już po starcie tych projektów przyjrzeć się im, jak wystartują, czy ogóle wystartują, to też jest zagwozdka. I wtedy ewentualnie spekulacyjnie wrzucić swoje pięć groszy. Codzienna dawka świeżych informacji znajduje się na Telegramie polskiej grupy P R C PulseChain Altcoins, ponad siedemset członków P R C, bo to też skrót tej sieci PulseChain. Jest także grupa angielskojęzyczna P R C PulseChain Altcoins, tam ponad trzy i pół tysiąca członków, sporo materiałów, sporo wideo, analiz, pytań, ale trzeba zrobić własny deal, własny research, bowiem łatwo można nadzieć się na ewentualne skamy. Ja od siebie dorzucę token P trzydzieści trzy, Pulse trzydzieści trzy, tutaj jest spekulacja, że jest powiązany z deweloperami Free Pulse. Tam jest total supply na czterdzieści dwa miliony, market cap jak na razie to ponad dziewięć milionów dolarów. Ten token, co ciekawe, wystartował poprzez jednego tweeta, bodajże to był właśnie, że z Free Pulse, tego pula, która jest zbierana płynność. Tu była otwarta przestrzeń dla każdego, który mógł wejść. Sam przyznam, że nie wszedłem od początku, a ten token zrobił naprawdę sporo X od zupełnie zera, poprzez tam w piku było bodajże trzy dolary. No i śmieszne, nawet sto dolarów mogło dać sporo tysięcy dolarów. No ale warto się przyjrzeć, ten token jest w konsolidacji, spadł, to chyba jest ten dołek. Strona tego projektu to pulse trzydzieści trzy kropka com. Jaki jest zarys tego projektu, to znajdziemy już w poszczególnych zakładkach. Jedyny dla mnie największy plus to jest to powiązanie właśnie z deweloperami Free Pulse. Projekt sto procent ukończony. Just like Hex, no sacrifice fees, liquidity for trading and launch. No i to jest czysta spekulacja. A co do tego projektu freepulse kropka i o, no to tam też na polskiej Scenie YouTube'a można było znaleźć informację wcześniej. Co godzinne klikanie, tak zwany kranik, oferuje nam zgarnięcie PulseChaina od jednego do nawet kilku tysięcy. No też pytanie, czy komuś zależy klikać się na jednego PulseChaina, który może być nic nie warty, no ale to tylko jedno kliknięcie co godzinę, jak ktoś ma czas. To jest czysta spekulacja, też przyjrzeć się warto tokenom memecoinów na sieci Algorand, czy także Cardano, a zwłaszcza myślę, że tego pierwszego, ale to już w innym nagraniu. Do usłyszenia.